Siemanko, tu Duster, to granie i głupie gadanie z gry Diablo 3 studia Blizzard Entertainment. Jest to najbardziej wyczekiwana gra przeze mnie w 2012 roku. Czy się zawiodę, czy nie? No, na razie jest przeciętnie. Mogło być lepiej, ta gra nie wciąga tak jak...
Tak, tak! Mam dziś trochę nowych rzeczy. Na pewno ci się spodobają.
Na pewno mi się nie spodobają. Ta gra nie wciąga tak jak Diablo 1 czy 2.
Lea spędziła noc u wygłodzonych.
Według mnie brakuje tego klimatu. Nie chodzi mi o grafikę, że jest inna, tylko tak... Nie wiem, może w późniejszej fazie, już jak Deckard Cain, uratowałem Deckarda Caina, to troszkę się... Troszkę ten klimat powrócił, ten głos Deckarda. Jeszcze poczekamy może na jakieś inne historyczne, takie ze świata gry Diablo, z tego uniwersum postacie. Dobrze, pójdziemy do tego Kowala, Haedrig'a Eamona.
Kowalu, Deckard Cain powiedział, że pomożesz mi znaleźć koronę Leoryka.
Nie teraz. Chodzi o moją żonę, jest zamknięta w piwnicy, tak jak inni pogryzieni przez umarłych. Muszę się nimi zająć. Ale jak mam zabić własną żonę?
Wiem, że to trudne, ale chciałaby, żebyś to zrobił. Pomogę ci.
Dziękuję.
Pewnie żona chciałaby, żeby...
Chodź za mną.
Dobrze, ja na chwilę przerwę nagrywanie i zobaczymy się za chwilę, jak tylko sprawdzę, czy głos, czy efekty dźwiękowe z gry nie są zbyt głośno. Także króciutkie cięcie. Powiem tylko tyle, wszystko jest w jak najlepszym porządku, bardzo ładnie dopasowany dźwięk efektów oraz dźwięk głosu postaci do mojego głosu.
Ej, podejdź tu!
Dobrze, jesteśmy z Haedrigiem w Wygłodzonych Umarłych, musimy zabić w piwnicy potępionych. Ach, to jest troszkę ciemno, może troszkę pod... Dam troszkę jaśniej. Jak widzicie, gram na niskich detalach, ponieważ mój... O, gamma jest, kalibracja gammy. Damy troszkę jaśniej. O tak. Zatwierdź. Zatwierdź. Wróć do gry. O, teraz będziecie mieli o wiele jaśniej. Oglądałem właśnie Diablo kilku let's playów i... Ojej.
Przyjaciele, wybaczcie.
Nie musisz przepraszać.
I właśnie najgorzej było z tym, że w takich ciemnych miejscach po prostu no, nie dostosowali dobrze gammy do YouTube'a.
Chcesz im pomóc.
To strasznie, strasznie dało się we znaki.
O, Haedrig też walczy, jak widzimy. Weźmiemy sobie ten oszczep. Zawsze można wszystko sprzedać.
Ira, ukochana, wybacz mi!
A! Haedrigu! Pomóż mi!
Oj, oj, oj. Bardzo szybko to zakończymy. Zabijemy tą żonę Haedrig'a. Och.
Nie poradziłbym sobie bez pomocy. Jestem twoim dłużnikiem. Nazywam się Haedrig Emon.
Haedrigu, Deckard Cain powiedział mi, że wiesz, gdzie znajduje się korona Leoryka.
Tak, i mogę ci pomóc ją znaleźć. Została pochowana wraz z kanclerzem, moim dziadkiem. Jego grobowiec znajduje się na cmentarzu w Kotlinie Lamentów. A jeśli zobaczysz w okolicy mojego przygłupiego czeladnika, każ mu wracać do miasta.
O, mamy jakąś nową fajną zbroję. No w sensie na tej fazie gry. Jeżeli graliście w Diablo, to powiedzcie, czy taka tarcza jest rzadkością, w sensie na tych pierwszych poziomach gry, no bo 53 wydaje mi się strasznie dużo, jak na obronę tej tarczy, wartość jej. Tutaj mam 6, 18, 4, 7 miecz. Powiedzcie, czego nie walczę różdżką, bo różdżka jest o wiele gorsza, a już miałem problemy z niektórymi stworami. Dobrze, my musimy też z nim iść, czy on nam pokaże jeszcze tą północno-zachodnią bramę cmentarną? Tak, dla waszej wiadomości jest 11, czyli wstałem i nagrywam. I jest dzisiaj wtorek. Wtorek, wtorek, wtorek. Idziemy do Kotliny Lamentów. Mapę możemy otworzyć jeszcze M, tak? No dobrze. Znajdź cmentarz porzuconych w Kotlinie Lamentów. Zawsze te nazwy w Diablo były naprawdę takie oryginalne. Ścierwojad, ścierwojad, ścierwojad i znów ścierwojad. Złoto. Fajne jest to, że przechodzimy tylko po złocie, ono już jest zbierane. No, znaleźliśmy miksturkę, a jaka tu czeka nas nowa wiedza.
Ścierwojady to brzydkie, żałosne stwory, żywiące się padliną tak zepsutą, że nie tkną jej inni mięsożercy. Spotkałem kiedyś Obdartusa, który twierdził, że udało mu się wytresować jedną z tych bestii, aby przynosiła mu do jedzenia duże szczury. <laughs> Ale ta opowieść na pewno była wyssana z palca.
Fajne właśnie są takie Takie bestiarium jakby w formie audiobooka, coś takiego właśnie. Kiedy znajdujemy jakichś nowych przeciwników, to pojawia nam się takie właśnie nowa wiedza, której możemy dowiedzieć się na temat tych bestii. O, rzygające truchło. Te nazwy naprawdę na początku gry mięsny jeż. Teraz rzygające truchło. Troszkę jeszcze za słabe mam te ataki, żeby tak poważnie zagrozić. Wiem, że jestem czarodziejem i powinienem atakować na dystans, no ale o. Właśnie. Oni i tak do mnie przyjdą tutaj. A czas na ucieczkę? Czas na ucieczkę zmniejszy po prostu obrażenia zadane w danym czasie. Ja zbieram na razie wszystko. Nie chce mi się na razie selekcjonować tych zdobyczy. Lepsze, gorsze. Szybko się ciebie pozbędę. Dobrze. Co mam wam nowego do powiedzenia? Może tak. Seria Traina, chyba to mówiłem w Assassinie, ale powiem jeszcze raz. Seria Traina na razie jest zawieszona. Jakoś nie mam ochoty grać w Traina dwójkę. Ale seria z Assassina będzie cały czas kontynuowana. Bo to najlepiej oglądana moja seria, ma najwięcej łapek w górę, najwięcej wyświetleń. No znowu ten zszywaniec, a jakiego nie lubię.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
No i ten czerwy, czerw. Jak na razie czarodziejkiem gra mi się całkiem nieźle. Tylko troszkę za monotonne są te ataki. Przydałoby się coś lepszego. Widzicie, mam na jedynce już ten... To, że zamrażam przeciwników, jak to się nazywa? Nowa mrozu. O. No, ojejku. Shift nacisnąłem niechcący. No widzę, że my mamy iść tam, a ja sobie tutaj <laughs> zabijam i do was gadam. Dobrze, coś znaleźliśmy fajnego. Znaleźliśmy magiczne karawasze, czyli kolejna część ekwipunku. Jeszcze nie mamy na ramiona nic, na głowę, pierścieni żadnych, ani żadnego naszyjnika. Ku. A, nawet nie wiem, jak się to odmienia. Jak ogląda to moja pani od polskiego, to mnie zabije. Znaczy w sensie była pani od polskiego, bo nie wiem, jaka jest.
Muszę powiedzieć Haedrigowi, że jego uczeń nie żyje.
A, czyli trzeba wrócić do Haedrig'a, żeby powiedzieć mu, że nie żyje ten jego uczeń. To pewnie się wiąże z jakimś może kolejnym questem. Bo... A nie, on mówił coś, mówił, ale słucham właśnie. Kiedy skupiam się na tym, żeby nagrywać, to skupiam się na tym, co mam powiedzieć, jak skończy się ta cutscenka, czy tam jakiś dialog z bohaterem, a nie na tym... No znowu...
Naprawdę. Ach, dobrze, wrócimy sobie do tego Haedrig'a. Haedrig, gdzie jest Haedrig? A, my go znaleźliśmy tutaj gdzieś. O. Tutaj był przedtem Haedrig. A gdzie jest teraz? Haedrig. No widać, że ktoś tam ma problemy. Może on w piwnicy został, Haedrig? Haedrig, hej Haedrig! Gdzież on jest? To już mnie wkurzać zaczyna. Ja chcę Haedrig'a znaleźć, bo chcę mu powiedzieć, że zabili jego ucznia. No, może to nie jest jakaś szczęśliwa wiadomość, no ale powinien chyba wiedzieć. Prawda? Gdzie mogę go znaleźć? Pewnie on tu gdzieś jest i teraz się ze mnie śmiejecie. Może to jest ten kupiec? Nie. Tutaj nie ma go. Blizzard jaja sobie robi. Nie wiem, czy sobie robi jaja, czy nie, ale ja tam Blizzard lubię. Mieszkaniec wioski. A może on tam troszkę dalej jest? Ja myślałem, że tutaj był.
Słyszałeś?
Stary Rumford zmniejszył nam rację o połowę. Jak mamy walczyć o Reszta miasta dostaje tylko czwartą część.
No gdzie jest... Gdzie jest ten kowal?
Musisz mi obiecać, że będziesz dobrze dbać.
Nie... Dobra.
Musisz mi obiecać, że będziesz dobrze dbać o wszystko, co ode mnie kupisz.
Różdżkę sprzedałem. Miałem nie sprzedać różdżki. O, magiczna buława. Obrażeń od mocy tajemnej jest większa. No dobrze, weźmiemy sobie ją. Ciekawe, do czego służy ten grzyb przypisana do konta. Jeżeli możecie, to zdradźcie mi. Chyba że to ma związek z dalszą częścią fabuły, także wtedy nic nie piszcie. No dobrze, nie ma tego Haedrig'a, to po prostu pójdziemy sobie dalej. Pójdziemy do tej kotliny lamentów i znajdziemy ten cmentarz porzuconych. Zrobimy sobie tego questa dzisiaj. Może to będzie trwało... A nie trwa tak długo, bo o 11. Nie wiem, z 10 minut może to już trwa. Będzie pewnie z 20. Ale mam nadzieję, że nie zanudzam i wcale nie jest tak źle, jak sam myślę. A czy źle chyba nigdy nie jest, bo przynajmniej jest dobra jakość mikrofonu, dosyć dobra jakość nagrywania. To jest dróżka jakaś. O. Kryjówka upadłych. Nie, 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 zajmiemy się na razie. Na razie questem, później zwiedzimy jakieś kryjówki upadłych, tak dalej.
Ja właśnie chcę tutaj wymaksować tę grę. Zapytacie dlaczego? A powiem wam dlatego, że bardzo lubię sobie Diablo i cokolwiek będą o niej pisać inni, ja i tak będę w nią grał długo i długo, długo, długo. Naprawdę, ja potrafię takie gry przejść po 10 razy nawet. Może mi się będzie troszkę nudzić. Tydzień odczekam. O, szkielet. O i nowa wiedza.
W ostatnich dniach panowania króla Leoryka nawet szkielety pradawnych nie zaznały spokoju. Raz jeszcze podniosły swe popękane zbroje i broń, aby mordować żyjących. Chociaż bardzo kruche, dysponują sprytem, który sprawia, że są dość groźnymi przeciwnikami.
Kurde, popatrzcie, co mnie atakuje. Grupa zszywańców. Jeszcze mają teleport. No to super. Jest, udało mi się go dosyć szybko załatwić. Miałem z jednym zszywańcem na taki problem, a teraz jeszcze to było 4 czy 5. Nie wiem, czy to nie są, no właśnie, żygające truchło, które wskrzesza, czy produkuje same żarłoczne trupy. Te żarłoczne trupy. Mój polski jest po prostu... Lepiej nie komentować po prostu. Lepiej nie komentować. Dobrze, zbierzemy sobie wszystko, co tu było. O, te miksturki też są fajne. Bo miksturki, jak wiecie, mamy... Jak to się nazywa z MMO? Time lapse? Nie, pewnie teraz gadam jakieś głupoty. Może po użyciu musimy odczekać dany czas. O, znowu ten skarbowy pigmej. Teraz szybko, mam nadzieję, go... No ty, dziadzie. No nareszcie. Troszkę sobie problemów narobiliśmy tym skarbowym pigmenem. No to dosyć fajna rzecz, że ma. Czytałem, czy tam oglądałem jakiś filmik, w którym jakiś let's player polecał to, żeby na początku zabijać tych skarbowych pigmejów.
Moja wiedza rośnie.
Jak widzicie, mamy 7. poziom. Runa umiejętności promień mrozu. Dobrze, to zobaczymy sobie te umiejętności. Promień mrozu. Możemy wziąć sobie tajemną kulę.
Nie, ja wolę sobie wziąć runę do tego promienia mrozu, bo według mnie jest bardzo fajny ten czar. Zresztą, o, popatrzcie, to jest właśnie to, co przed chwilą ulepszyłem. Tak, to jest to. No to... Chodźcie, chodźcie. Co to przy każdym grobie będzie ktoś? Rozwalę wam te nagrobki. Dobrze, jak widzicie, mamy już tam wyznaczone cmentarz porzuconych. Ja sobie tu jeszcze wszystko pozbieram, wszystkich załatwimy. No naprawdę trzeba maksować takie gry. To nic nie boli, a naprawdę według mnie bardzo dobra rozrywka. Maksowanie takich gier. Bardzo lubię gry od Blizzarda. Niestety nie posiadam StarCrafta dwójki. No chodź. No widzę, że wam się nie udało. Dobrze, panowie i panie, wracamy. Krótka przerwa, telefon, dzwoniący, grający. Żeby mnie nie ten, nic się YouTube nie przyczepił do tego, że Smells Like Teen Spirit Nirvany jest jako dzwonek. No, bo zdarzają się nawet takie, że jak się puszcza w tle, nie w tle, tylko jak słychać na przykład w domu z radia czy coś takiego, to słyszałem, że nawet wtedy się zdarza. Może to są tylko plotki, ja tylko mówię, co słyszałem. Nic takiego nie miałem, ale do kilka moich filmów YouTube już się przyczepił. Także... Jejku, to jest strasznie głośno, to muszę troszkę ściszyć efekty dźwiękowe, bo chyba mnie nie słychać w ogóle. Dźwięk, ale tylko efekty. Efekty na 30. Muzykę damy tak. Dialogi też. Nie, dialogi są dobrze. Dialogi były dobrze. Efektów tła. O, efekty tła też zmniejszymy. Napisy w filmach. Napisy w filmach. Mogą się przydać. Pod dialogami nie muszą. Jakość dźwięku niska? Wysoką jakość dźwięku. Zatwierdź. Wracamy do gry. No, teraz jest znacznie lepiej. Mam nadzieję, że jeszcze lepiej mnie słychać. Jednego trupa musimy A, znowu następny wygłodniały. Jeżeli rozwalamy, zabijamy tego głodnego trupa, to zawsze z niego wychodzi drugi. Ten taki, ten pół ciała. O, zobaczcie teraz, tak? O, i wychodzi te pół ciała z niego jeszcze. Dobrze, idziemy na ten cmentarz porzuconych w Kotlinie Lamentów. Punkt kontrolny. O, bardzo fajnie. I myślę, że tutaj zakończymy ten pierwszy odcinek grania i głupiego gadania.
Ale nie bójcie się, będą następne odcinki.
Dzięki ci za uratowanie Caina.
Tutaj mamy Haedrig'a. Dobrze, jeszcze porozmawiam z Haedrigiem.
Mam złą wiadomość, przyjacielu. Twój uczeń zginął.
Głupi chłopak. Spodziewaj się najgorszego, a nie czeka cię rozczarowanie. Dziękuję.
No i taką właśnie rozmową kończymy. Kończymy pierwszy odcinek grania i głupiego gadania z gry Diablo 3. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Komentujcie. No a jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy będzie następny odcinek, to subskrypcja byłaby najlepszą opcją dla Was. Ja wcale nie każę subskrybować, jeżeli ktoś chce subskrybuje, jeżeli nie, to nie. Wasza wola, ja nikogo nie będę namawiał. Także na razie.